Dzień dobry.
Good morning.
Dzień dobry.
Witam was serdecznie, moje plastusie i być może też teletubisie, bo jeszcze nie wiem, bo się zastanawiam jeszcze, czy to pójdzie tylko dla plastusiów, czy pójdzie też dla teletubisiów, w sensie czy tylko dla zielonych, czy dla wszystkich widzów. No, tak, onboard view, multipla, jadę w Bieszczady. Tak jak było zbierane na live'u, tak w końcu zebrałem się ja w sobie, jadę w Bieszczady. Jest środa, dzisiaj jest dzień, który dzisiaj jest? 15 chyba. No, tak w ogóle nie zwróciłem uwagi, że kurde, jutro jest ten, Boże Ciało i boję się, że trochę będą duże tłumy, ale mam nadzieję, że nie będzie tragedii, że nie będzie ciasno, że się będę mógł na spokojnie rozbić i coś przypichcić i w ogóle. No, jadę już tak powiedzmy wstępnie, nie wiem czy tam dam radę pokazać, wstępnie rozłożony. O, sorry. No, jadę wstępnie rozłożony, ale to z tego względu, że taka sytuacja, że wczoraj już w sumie byłem na malutkim wyjeździku. Kumpel, z którym tam chodzę z wykrywaczem, no to będę zapraszam, pikający mop. Raz na pół roku się wrzuca odcinek. Może teraz też będzie z poszukiwań w Bieszczadach, ale to zobaczymy. Detektor wziąłem, ale czy coś z tego wyjdzie, to się jeszcze okaże. W każdym razie, wracając, siedzieliśmy sobie, łowiliśmy sobie rybki, moczyliśmy sobie kija i wszystko fajnie. I mieliśmy w pobliżu robić nocleg. No ale przyszła właścicielka i ona stwierdziła, że nie, że nocleg to nie. No musielibyśmy zapłacić za łowienie w nocy. I jak za cały dzień łowienie 25 zł, to tutaj za nockę 35 zł od osoby.
Ile?
No to w sumie było nas trzech. No nie, no stwierdziliśmy, że nie. No i kurde, no i się wróciliśmy, no. <laughs> Także jeszcze nockę spędziłem w domu. No i w sumie dzisiaj będzie moja pierwsza nocka w Campero Tipli, taka właściwa, już z nowym materacem, nową poduchą i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie gites. Ale to się okaże. Dobra, tyle mojego pitolenia na wstępie, skupiam się na drodze, bo to kurde, jeszcze kupa drogi przede mną. Nie wiem, czy tam widać. Telepie! 80 km jeszcze przede mną, także jeszcze kupa drogi. Do Bieszczadów jeszcze daleko. Także to do zobaczenia później.
No już mam bliżej jak dalej, no 25 km, ale już się powoli Bieszczady zaczynają. A właściwie to ja powiedziałem, że jadę w Bieszczady, w sumie, no w Bieszczady, no Solina to jest też Bieszczady, tak? No, a tak dokładnie to właśnie jadę nad Zalew Soliński, nad Jezioro Solińskie, jak zwał, tak zwał. W każdym razie nad wodę, a co? Jak odpoczywać, to nad wodą elegancko, w Bieszczadach też fajnie, zresztą widać jakie kurde widoki są normalnie, pogoda, lodzią, miodzią. <laughs> Dobra, widzimy się na miejscu. Że tak powiem, taka sytuacja i muszę teraz szukać drogi <laughs> naokoło na Polancie. Jakąś małą, wąską ścieżkę, która się multipla ledwie mieściła, udało mi się przemknąć chociaż tyle. Bo już, kurczę, myślałem, że będą musiał strasznie naokoło jechać. No i jestem zaparkowany przy takim domku, który na razie jest nieczynny. Tam mam kibelki. Tu jest całe pole. Ale to jest pikuś, nie? To jest pikuś. Patrzcie tam. Tak, to jest jezioro Solińskie. Ale zajebiście. <laughs> Dobra, idę się zameldować, opłacić. W końcu. W końcu. W końcu. W końcu, no i widzicie. Wcześniej nie było jak. Także tak. Miejscóweczka fajna, trochę pod górkę. Będzie się fajnie spało. Będzie pan zadowolony.
No to można powiedzieć, że się trochę rozgościłem. Jestem na miejscu. Na razie chodzę, podziwiam widoki, ale zaraz trzeba będzie pójść jakieś śniadanko sobie skonsumować, bo tu już 18 minęła. Ale patrzcie, jaki mam widok. I to jest dosłownie, nie wiem, 50 metrów od miejsca, gdzie multipluję. Jakoś tak. Takie widoczki. No coś pięknego. Coś pięknego po prostu. Także ja wam muszę mocno podziękować za to, że służyliście się mi na ten wyjazd w Bieszczady. Rewelka. Także tak, ja się chwilę jeszcze porozglądam i idę żreć. Dobra. Myślałem, że tam mam fajne widoki, nie? Że dużo widać, fajna zatoczka. Nope. <laughs> Jestem dosłownie, nie wiem, 100 metrów. No kurde, rewela. Po prostu rewela. Dobra miejscóweczka. Miałem iść gotować, nie? Ale zwiedzam. Fajnie tu jest. Jest kawał dużej plaży. W ogóle jest wow, także i pływają se. Żaglóweczkę prześwietla, to i nie widać, bo w cieniu stoję, to mi prześwietla. No jest mega.
No, teraz ta pora, na którą większość z Was czekała. Czyli gotowanie. Na początek najbardziej polskie warzywo. I nie mówię tu o buraczku, w sensie o buraku, tylko cebula. Ale że jedna cebula to mało, to idzie dwie. Żeby nie było za sucho, to musi dużo iść. Kujawskie z pierwszego tłoczenia tylko i wyłącznie. Ogień! Mam tylko nadzieję, że mnie w miarę słychać, jak mówię, bo nie mam podpiętego drugiego mikrofonu. Bo się nie chcę z kablem użerać. A nie wiem, na ile ten oryginalny w kamerze wyłapuje moje gadanie. Też się nie chcę wydzierać jakoś mocno. Bo po co mam nie słyszeć całe pole kempingowe? Teraz potrzebuję ziemniory. Takie ładne, świeżo kupione. I do michy. Fajne tu miejsce jest, bo nie wiatruje. Czy ja te obierki robię? Co ty kurwa robisz? I tak w ogóle, żeby tradycji stała się zadość. Nie wiem, czy widać godzinę. Ja się przymierzam dopiero do śniadania, słuchajcie. Szkoda, że się kamerą zapachu nie da zrobić, ale to pięknie pachnie. Już ta cebulka pięknie pachnie. Nie wiem, czy widać, jak się ładnie przyrumieniła już cebulka. O, widać. Hihi. Tak, surowe ziemniaki na to wrzucam. Żeby nie było. Teraz magiczny składnik. Nie płacili mi za reklamę, ale to jest magiczny składnik. Znaczy się lepiej smakuje, jak się zrobi to z solą i przyprawą do ziemniaków, ale pod kątem kamperowania starałem się brać jak najmniej rupieci, dlatego kucharek w ilości dużo. Przykrywa i czekamy z ziemniakami, tak z godzinę czasu pewnie schodzi. 19:15. Zobaczymy, ile zajdzie. A w tak zwanym międzyczasie można sobie przygotować suróweczkę.
Do ogórasa pomidoras, a właściwie pół, bo ten jest dość duży. Nie ma sensu całego, nie? Teraz trochę przypieprzyć, przysolić. Kolejna rzecz, którą dodaję, koperek suszony. W ilości dużo. Nie wiem, trochę przesadziłem.
Kurbo, oszalał.
Dobra, jest w ilości trochę mniej dużo. I ostatni magiczny składnik. Nie mam płacono za reklamę, żeby nie było. Tego nie widzieliście, jaka to jest firma. Duża łycha majonezu. No, robię wam smaka, patrzcie, jak to wygląda. Jak to nasze ziemniaczki. Już skwierczą, już skwierczą. Odnoszę wrażenie, że jak nie ma wiaterku, to one się trochę szybciej będą piścić. Także mi nie pozostało nic innego, jak tylko czekać, aż się ziemniaczki skończą. Powiem tak. Chyba nie doceniłem braku wiatru. 20 minut i gotowe. Czy przy wietrze to się robiło godzinę. Jak to wygląda. No to ściągamy. O! Patrzcie, jak to wygląda. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. To teraz jajeczniczka. I do miski. Tak samo to do miski. I sztuciec z Biedronki. <laughs> Niezbędnik. Polecam, aby ktoś widział kiedyś taki niezbędnik w Biedronce. Kosztuje tam 15-16 zł, ale warto. Macie nóż, łyżkę, widelec odpinany. Super sprawa. Także ja się zabieram za żarcie. Smacznego! Tam po sąsiedzku się pytają jedno drugiego, kiedy będą kolację robić, jakie śniadanie zaczynał. <laughs> To smacznego.
Jakby się ktoś zastanawiał, co to jest za stolik taki fajny, na którym pichciłem, to nie jest to nic innego jak zwykły stołek. Tylko że ma rodorbę na taki blat. Z takimi uchwytami, żeby się nie wyślizgiwał. I tuż po dorobieniu blatu, znaczy się tuż, no dzień później, powstała taka skrzynka, gdzie się z tymi rupieciami mogę całymi schować. I ta skrzynka jest tak zrobiona, że mogę to zadeklować. Także gites. A jeśli by chodziło o spanie, jak wygląda w środku, to nie wiem, ile będzie widać, bo jest ciemno. Tak, w środku jest bardzo ciemno, tu wisi ręcznik, nic nie widać. Zasłonki na szybach, do tego szyby przyciemnione. Z przodu też zasłonka. Tak to wygląda w środku. Ciemność wielka. Jedna wielka ciemność. Tu jestem rozłożony na tym moim łóżku składanym. Mata. Materac samopompujący. Jakaś taka dodatkowa jeszcze. Koc piknikowy to się chyba zwie, no i śpiwór. Mam nadzieję, że będzie wygodnie. No, to siedzonka. Standardowy sprzęt rybacki. Ale nie podoba mi się ta firma. Używany jest w tym momencie czwarty raz, nie? To jest jego czwarte użycie. To jest tu pęknięte w cholerę. No, przepłaciłem te 89 zł, za niego przepłaciłem. <laughs> No, w ogóle by ktoś pytał, <clears throat> gdzie ja jestem, gdzie ja stacjonuję. To jestem w Polańczyku. Miejscowość Polańczyk. I jest to, nie ma tu nigdzie logo. Kemping Zjawa. Polecam, bo naprawdę jest fajnie. No patrzcie, jak jestem blisko wody, nie? Już tam jest już Zalew Soliński. Rejsy jachtem. No kurde. I naprawdę miejsca jest od groma. Tu zostaje jego takiej przyczepy, która jest nie, w tym momencie jest nieużywana. I mieszkańca tu nie ma. Tu obok mam drugą, która też w tym momencie jest nieużywana. Na upartego to mi właścicielka mówiła, że bym sobie posprzątał, to samego używać zadaszenia. <laughs> Więc tu mam luz. Tu jest kolejna przyczepa, która też w tym momencie jest nieużywana. W sensie no nie ma mieszkańca w środku. A, także no. Jest gitos, nie?
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Zaczynają powoli mgły siadać nad Soliną. Jeszcze tu jakiś wędrowiec wodny sobie płynie. A tutaj mgiełka. Będą beboki. Inne chochliki. No, myślę, że to jest dobra pora na zakończenie tego odcinka. No, godzina 21 dopiero dochodzi. Ja się jeszcze trochę poplątam. Jeszcze spróbuję parę zdjęć zrobić, aczkolwiek już się za ciemno robi na mój aparat. Także tak. To tyle. Także na razie. Dobrej nocy. Pa, pa.